Cześć po raz kolejny. Mamy weekend. Pogoda jest po prostu cudowna. Ja w jednej ręce mam piłę i drabinę, w drugiej aparat. Na razie zbieram sprzęty i wybieram się do dziadka zalewać wieniec nad kotłownią. Jak widać, sznur jest już zdjęty. No i będę powoli zabierał się za szalowanie. Jak to wygląda? Na razie poziomuję futrynę. Oczywiście mówię, no nie bierzcie ze mnie przykładu, bo ja to wszystko robię na logikę. Ja nie jestem budowlańcem. Po prostu gdzieś tam trochę się człowiek nauczył, trochę podpatrzył. No i teraz tak wykonuję, nie? Także najpierw tutaj sobie odmierzę na poziomnicy, żeby miałbym fajnie równo. Zaznaczę ołówkami tam po jednej, po drugiej stronie. No i względem tego będę potem robił szalunek i tutaj pod spodem ustawiał deski.
Opa. Dobra, kreski już są. Po jednej, po drugiej stronie. Zabieram futrynę. Tam na dole zostawiłem sobie 7 cm, ponieważ 2 cm na styropian, który położę na chudzik. No i potem 5 cm jeszcze będę zalewał. Idziemy powoli do przodu. Zaraz będę przechodził na drugą stronę. A już taki nowy patent sobie opanowałem. Jak nie macie desek albo nie macie ich za dużo, a chcecie może wykorzystać jeszcze na drugą stronę, tak jak ja, to sobie tak przewierciłem ładnie, pięknie. Zakręciłem, może niezbyt pięknie. Zaraz tutaj takiego drewnianego klina wbiję i elegancko. Szalunek mamy przygotowany, ale powoli zastaje mnie już noc. Także muszę się zbierać. I to szybko, zaraz pokażę wam, jak to wygląda. Opa! O, żebym nie spadł. Nie wiem, czy coś widać, ale no, jakoś to wygląda.
Coś mi tu padło na komórę. No i słuchajcie, kochani. Godzina 18 praktycznie. A ja dopiero kończę. No ale tak to wygląda, jak pracuje się w pojedynkę. A efekty pracy widać. Zaraz pokażę wam. Kręcę komórką, bo zabrali mi aparat do domu, także jakoś może być nie do końca wyraźna, no ale podziałamy coś. O, tak jak widać. Wieniec zalany, nadproże zalane. Na następną sobotę planuję tynkowanie ścian. No tak, tam mam jeszcze wstawić do garażu przejście. Muszę wykuć troszeczkę większą dziurę, muszę nadproże kupić, wstawić, także roboty jest. No ale to widzimy się niebawem. Cześć.